Witam serdecznie, ja nazywam się Paweł Parzuchowski, jestem nauczycielem matematyki w Publicznym Liceum numer dwa i w imieniu zespołu matematyków chciałbym przedstawić Wam, drodzy ósmoklasiści, ofertę naszą, jeśli chodzi właśnie o matematykę w naszej, w naszej szkole. No, mam świadomość tego, że w ósmej klasie stoicie przed ważnym wyborem, prawda? Ważny wybór przed Wami szkoły, szkoły ponadpodstawowej. Też sięgając pamięcią, ja jeszcze powiedzmy jestem z pokolenia gimnazjum, także też kończąc gimnazjum, trzecią klasę, też byłem właśnie przed tym wyborem. No moim wyborem było właśnie drugie liceum ogólnokształcące, także dzisiaj wypowiadam się nie tylko z perspektywy nauczyciela tak naprawdę, ale również z perspektywy absolwenta tej szkoły, tak? Także, także też miejcie, miejcie to gdzieś na względzie. Ja postaram się udostępnić Wam taką prezentację tutaj, na podstawie której będziemy sobie tutaj działać. Dobrze. Dajcie proszę znać, czy, czy się wyświetla Wam na ekranie.
Tak, jest, jest.
Jest, dobrze. Jestem słyszalny cały czas?
Prosto jak matematyka.
Tak, dokładnie tak. I jestem słyszalny cały czas, tak?
Tak.
Wszystko słychać, tak? Super, elegancko. Dobrze, okej. Proste jak matematyka, prawda? Bardzo, bardzo tutaj hasło e, typowo, typowo matematyczne, tak? Proste, proste nie tylko jako, e, jako słowo, które, które opisuje, czy coś jest łatwe, tak? Ale również proste jako, jako figura geometryczna, prawda? Która gdzieś rzeczywiście wpisuje się jako takie e, przewrotne hasło, prawda? W nasze, w nasz tutaj przedmiot. I tak, jeśli chodzi o profile typowo matematyczne, które planujemy otworzyć w przyszłym roku w naszej, w naszej szkole, to są to trzy klasy. Jest to klasa matematyczno-fizyczna, to jest klasa pierwsza A, klasa pierwsza B to będzie klasa matematyczno-informatyczna, tutaj w tym roku będzie nowość, bo ta klasa będzie z elementami programowania. No i jest jeszcze klasa pierwsza G, również klasa matematyczna, tutaj jako drugi przedmiot rozszerzony występuje geografia. Tak naprawdę na każdym profilu, bodajże poza klasą C, poza klasą społeczno-prawną, możecie również wybrać matematykę na poziomie rozszerzonym jako kolejny przedmiot, tak? Poza właśnie tymi kierunkowymi, czyli na przykład klasa biologiczno-chemiczna również może mieć rozszerzoną matematykę jako kolejny poza biologią i chemią przedmiot rozszerzony, tak? Także oczywiście każda klasa realizuje poziom podstawowy, no i poziom rozszerzony oczywiście osoby, które, osoby, które wybiorą oczywiście ten przedmiot jako, jako przedmiot, który chcą realizować właśnie na poziomie rozszerzonym. Klasy tutaj wymienione, klasy matematyczne z automatu mają już w planie klasę, mają matematykę na poziomie rozszerzonym, także tutaj już Rozszerzenie, rozszerzenie jest po prostu już wpisane jako całość dla całej, dla całej klasy. No, o, o tym, że matematyka bardzo, bardzo rozwija szczególne takie logiczne myślenie, prawda, takie szczegółowe rozumowanie, sprawność, sprawność rachunkową i tak dalej, tak, to poza tym jest takim też ważnym, ważnym elementem w życiu, prawda, bo przydaje się naprawdę do wielu, do wielu kwestii, których, których rzeczywiście będziemy gdzieś tam potrzebować. Także na przykład do samej matury, tak, podchodząc do matury, pamiętajcie, że maturę podstawową zdaje każdy, czyli każdy musi podejść do poziomu podstawowego i zaliczyć oczywiście ten próg trzydziestu procent przynajmniej, tak, ale oczywiście tutaj staramy się oczywiście, żeby ten wynik, te wyniki, które prezentują nasi, nasi maturzyści, były oczywiście jak najwyższe, także tutaj, tutaj też możecie tutaj liczyć na pomoc ze strony, ze strony nauczycieli, żeby ten wynik oczywiście wyglądał jak, naj, jak najlepiej. No ale oczywiście klasy matematyczne tutaj dążą do napisania jak najlepiej poziomu rozszerzonego. No i tam już troszkę rzeczywiście więcej umiejętności i wiedzy jest sprawdzanych, także, także tutaj klasy, klasy profilowo-matematyczne mają tych godzin matematyki więcej. W pierwszej klasie każda klasa matematyczna ma po pięć godzin matematyki. No i to jest taka wystarczająca ilość, żeby rzeczywiście przerobić materiał porządnie, tak, i rzeczywiście, żeby był czas również na jakieś utrwalenia wiadomości, na powtórki, no i na takie solidne solidne wytłumaczenie i solidne przećwiczenie wiadomości i umiejętności, które są wymagane na poziomie rozszerzonym. Jeśli chodzi o naszą kadrę matematyków, no to składa się ona, jak widzicie tutaj, z dziesięciu nauczycieli. Oczywiście jest to lista osób, być może część z tych osób znacie, tak? Gdzieś rzeczywiście pewne, pewne nazwiska myślę, że są dosyć słynne, tak? Na, na terenie samego, samego Opola i nie tylko, także, także pewnie część z nazwisk będziecie kojarzyć. Oczywiście lista jest dostępna również na stronie szkoły, tak? No i jak najbardziej wszyscy nauczyciele będą dążyli do tego oczywiście, żeby Was do tej matury jak najbardziej przygotować i żeby te lekcje oczywiście wyglądały no, ciekawie, tak? Tak żeby matematyka rzeczywiście Was interesowała, tak? A nie była tylko przykrym obowiązkiem. Jeśli chodzi o olimpiadę, tak? Nie tylko wiadomo lekcje, tak? Ale fajnie, fajnie pokazać się również od strony matematycznej, z dobrej strony również poza szkołą. No i jak najbardziej właśnie takie olimpiady i konkursy dają tutaj możliwość ku temu, żeby wykazać się właśnie w takich, w takich oto, w tej oto właśnie kategorii. No najpopularniejszą olimpiadą jest olimpiada matematyczna, tak? Od lat oczywiście bierzemy w niej udział z sukcesami, tak? Mamy laureatów, mamy finalistów.
Poza olimpiadą matematyczną jest jeszcze taka mała olimpiada matematyczna o takim zasięgu wojewódzkim. Poza tym jest olimpiada lingwistyki matematycznej, olimpiada statystyczna, jest również olimpiada o diamentowy indeks Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, tak, czyli A G H. Jak najbardziej oczywiście w tych, w tych konkursach, w tych olimpiadach zachęcamy do brania udziału już nawet właśnie od pierwszej klasy, żeby próbować właśnie swoich sił, tak, w zmaganiach właśnie tutaj w tych olimpiadach. Tutaj jako szkoła też wyszliśmy z taką inicjatywą stworzenia lekcji otwartych, tak żebyście mogli nas też zobaczyć w akcji i proponujemy Wam takie lekcje otwarte. Zaproponowaliśmy tutaj ja i pani Kasia Zając tematy, które zostały przesłane już bodajże do waszych, do waszych szkół, także na pewno, na pewno gdzieś tam na skrzynkach mailowych w waszych sekretariatach na pewno pojawiły się informacje odnośnie tych lekcji otwartych, że można, można jak najbardziej się na nie zgłasza, zgłaszać, nie tylko z matematyki, ale, ale również na inne przedmioty, także jak najbardziej zachęcamy. To będzie realizowane aż do samego czerwca w terminach przez Was wybranych, tak? Oczywiście będziemy się starali w miarę możliwości dostosować i dopasować, tak żebyśmy się mogli na taką lekcję matematyki połączyć, tak? Czyli lekcje otwarte jak najbardziej można, można zgłaszać się swój, jeżeli ktoś jest chętny, tak? Jeżeli jakaś klasa wyraża taką ochotę, chęć, chciałaby zobaczyć, jak to wygląda, jak najbardziej prosimy. Zgłoszenia jak najbardziej tutaj są podane w formie mailowej, w formie telefonicznej, także można oczywiście zadzwonić, napisać, zapytać, dopytać, no i oczywiście zgłosić się i w wybranym terminie oczywiście postaramy się taką lekcję dla Was zorganizować. Poza olimpiadami, poza konkursami, tak, dniami otwartymi i tak dalej, oczywiście organizujemy również inne rzeczy. Dwa lata temu zorganizowaliśmy bieg matematyczny dla klas ósmych, dla klas siódmych i ósmych tak naprawdę. No i ten bieg matematyczny cieszył się do, dużo, dosyć dużą popularnością właśnie wśród uczniów klas szkół podstawowych. No w tym roku no, z wiadomych oczywiście względów nie doszło do skutku zorganizowania tego biegu matematycznego, aczkolwiek będziemy na pewno chcieli wrócić do niego w przyszłych latach, tak? Także jeżeli tylko sytuacja oczywiście na to pozwoli, będziemy, będziemy kolejne edycje biegu matematycznego organizować. W tym roku mieliśmy podzielony rok szkolny w ten sposób, że na każdy miesiąc przypadały, przypadał miesiąc poszczególnego przedmiotu. No w tym przypadku matematyka miała miesiąc luty. Luty był właśnie miesiącem matematyki. No i wówczas też angażowaliśmy się tutaj, żeby matematykę zaprezentować Na te, na te szkoły i nie tylko. Wówczas robiliśmy, uczniowie przygotowywali takie prezentacje na temat takich ciekawostek matematycznych, na temat różnych ważnych osobistości matematycznych, ciekawych twierdzeń, ciekawych, ciekawych różnych wzorów i tak dalej. To było wszystko publikowane na stronie szkoły, jeszcze na tej starszej wersji, bo teraz jak, jak pewnie zauważyliście, już jest nowa, nowa wersja szkoły, nowa, nowa wersja strony szkoły. Jeszcze na tej starej wersji były właśnie publikowane dziennie różne aforyzmy związane z matematyką oraz właśnie prezentacje, które przedstawiały pracę, pracę nas, nas, naszych uczniów. W naszej szkole również organizujemy takie sesje matematyczne. To jest związane tak naprawdę już z takim bieżącym materiałem realizowanym u nas w szkole, także tutaj to jest coś, co będzie Was na pewno czekało po przyjściu, po przyjściu do nas. Oczywiście wiadomo, że diagnoza też jest w trakcie bardzo ważna, tak? To nie tylko informacja dla nas nauczycieli, ale, ale również dla Was, tak? Żeby zorientować się, gdzie są ewentualnie jeszcze jakieś braki, gdzie trzeba jeszcze ewentualnie sięgnąć, tak? Co jeszcze poprawić, czego się douczyć, tak żeby rzeczywiście ten wynik maturalny był po prostu na miarę Waszych możliwości jak najwyższy. Dobrze. No, ja oczywiście mogę, mogę mówić tutaj dużo, prawda, na ten temat, co, co, co oferujemy i tak dalej, tak jak to, jak to wszystko wygląda, no ale myślę, że dużą, dużym takim tutaj, e, dużym tutaj, e, dużo będą mieli również do powiedzenia uczniowie naszej szkoły, tak? E, ja tutaj jeszcze raz udostępnię, z tego względu, że zapomniałem tutaj udostępnić e, dźwięk z komputera, także jeszcze raz tutaj udostępnię tą prezentację. Dobrze, ok. I teraz tak, na chwilkę będę musiał wyłączyć niestety mikrofon, bo niestety to nie będzie działało z mikrofonem.
Siemano, ja jestem Paweł z klasy dwujęzycznej i dlatego matmę mam podstawową. Chciałem tylko powiedzieć, że matma w naszej klasie to naprawdę dziesięć na dziesięć. To, co mogę powiedzieć o naszych zajęciach, dobry poziom, dobra atmosfera i wszystko dokładnie wytłumaczone. No, nic dodać, nic ująć.
Lekcje matematyki pomagają nam uporządkować naszą wiedzę. Dzięki temu, że rozwiązujemy dużo różnych przykładów, nie mamy problemu z zadaniami maturalnymi.
Wybrałam L O dwa, ponieważ chcę wynieść jakąś wiedzę z liceum. Myślałam, że lekcje matematyki będą takie podobne do tych z podstawówki, czyli takie na wymuszenie, które nie były zbyt przyjemne, przynajmniej w moim przypadku. Okazało się, że jest zupełnie inaczej. Lekcje są cudowne i bardzo zaskakujące. I oczywiście nie ma głupich pytań, ponieważ nauczyciele wytłumaczą wszystko tyle razy, ile trzeba, aby ktoś zrozumiał.
Nauka i kontakt pomiędzy nauczycielem a uczniem jest po prostu idealny, a sama matematyka jest bardzo, bardzo przyjemna.
Atmosfera podczas lekcji jest swobodna, jeśli czegoś nie rozumiemy, wystarczy zapytać nauczyciela i wszystko staje się jasne.
Hejka, jestem Malwina i uczęszczam do drugiej klasy dwujęzycznej. Szczerze mówiąc, matematyka nigdy nie była moją silną stroną. E, nigdy nie była dla mnie taka oczywista, zawsze miałam z nią jakiś problem, zawsze to było dla mnie trochę niezrozumiałe. E, do czasu, kiedy znalazłam się w dwójce, mam e, naprawdę świetnych nauczycieli matematyki. W końcu zostało mi wszystko dobrze e, wyjaśnione, nie potrzebuję chodzić na żadne korepetycje. No, powiedziałam, że teraz jest to mój jeden z ulubionych przedmiotów i naprawdę z całego serducha Wam mogę polecić. Jest super i przychodźcie.
Tak naprawdę tyle. Pokrótce chciałem przedstawić właśnie ofertę, jaką, jaką tutaj, jaką tutaj przygotowaliśmy dla Was. Serdecznie, serdecznie zachęcamy do, do przyjścia, do tego, żebyście, do tego, żebyście spróbowali, żebyście zaufali nam, nauczycielom, nie tylko matematyki, ale również pozostałym, tak. Myślę, że dwójka ma już taką bardzo, bardzo mocno wyrobioną, dobrą opinię, także, także serdecznie, serdecznie zachęcamy i miejmy nadzieję, że do zobaczenia.